Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że mogę dla Was dzisiaj nagrać horoskop na miesiąc czerwiec 2020 roku. Cóż chciałbym powiedzieć dla Was słowem wstępu. Wymyśliłem konkurs. Znak zodiaku, pod którego filmikiem będzie najwięcej łapek w górę, na następny miesiąc otrzyma czytanie rozszerzone, w którym dodatkowo będą takie sfery życia jak nauka, relacje międzyludzkie, rodzina oraz ostrzeżenia. Także jeżeli chcesz, aby to właśnie Twój znak otrzymał czytanie rozszerzone, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Tymczasem ja przechodzę do dzisiejszego horoskopu. Karty mam już dla Was potasowane, tylko sobie je razem przełożymy i patrzymy. Horoskop będzie składał się z czterech kart. Pierwsza karta będzie kartą opisującą sferę zawodowo-finansową. Druga karta będzie kartą mówiącą o uczuciach. Trzecia karta będzie obrazowała energetycznie sferę zdrowotną, a czwarta karta będzie kartą rady. Także, moi drodzy, przechodzimy do dzieła. Horoskop na miesiąc czerwiec 2020 roku dla osób spod znaku byka. Praca i finanse, uczucia, zdrowie i karta rady. Także, moi drodzy, zaczynamy. Praca i finanse. No, moi drodzy, świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. I będę musiał powiedzieć to, co już pokazało mi się z przełożenia, gdyż ta karta się powtórzyła. Ta karta również była dla Was w przełożeniu Koło Fortuny. Moi drodzy, moje drogie osoby spod znaku byka, przede wszystkim w tym miesiącu macie farta, macie szczęście do gier liczbowych. Ja oczywiście nie namawiam tutaj nikogo do hazardu. Niemniej jednak energetycznie możecie mieć tendencję do tego, aby coś wygrać. Powinien być dla Was dobry ten miesiąc pod względem pracy i finansów. Jeżeli chodzi o finanse, to dobry czas. Mogą być różnego rodzaju zmiany, ale zmiany idące raczej w pozytywną stronę. Jeżeli jesteś osobą szukającą pracy, to jak najbardziej w tym miesiącu masz bardzo dużą szansę na to, aby tą pracę otrzymać, aby tą pracę znaleźć, aby dostać fajną, ciekawą propozycję pracy. Jeżeli jesteś osobą która ma pracę, osobą pracującą, to może być to taki zawirowany miesiąc. Dużo zmian, dużo nagłych wydarzeń. Jeżeli było dobrze, to może nagle się coś zmienić przez jakiś szczegół i nagle już jest źle. Jeżeli było źle, koło odwraca się o 180 stopni i nagle jest dobrze. W tym miesiącu musicie uważać, gdyż możecie osiągnąć bardzo wiele, wspiąć się bardzo wysoko, ale równie dobrze możecie spaść bardzo nisko. Dlatego, moi drodzy, po prostu uważajcie na wszelkiego rodzaju propozycje i energie, które w tym miesiącu będą do Was przychodziły. Uczucia. Rozdzielamy sobie na singli i na osoby w parach. Jeżeli jesteś singlem, singielką i poszukujesz mężczyzny, interesujesz się mężczyznami, to jak najbardziej w tym miesiącu masz szansę poznać mężczyznę. Mężczyznę starszego od siebie, inteligentnego, wykształconego. Może być to mężczyzna po przejściach emocjonalnych, nawet rozwodnik czy wdowiec. Jeżeli jesteście w związkach, osobami w związkach, to musicie, moi drodzy, zwrócić uwagę na waszą komunikację. Przydałaby się tutaj lepsza komunikacja, ale też może być chłód. Może być chłód. Jeżeli masz partnera, to może być on w tym miesiącu mało romantyczny. Może wykazywać się intelektem, może być osobą wykształconą, osobą, która ma wiele pozytywnych cech, ale tutaj brakuje tej uczuciowości, tu brakuje tej emocjonalnej sfery życia. Warto by było, abyście w maju, osoby w związkach, abyście w czerwcu, przepraszam, ocieplili wasze relacje. Zdrowie. Zdrowie w tym miesiącu, moi drodzy, powinno być dla was dobre. Ja tutaj widzę pokonanie przeszkód, pokonanie problemów, także jeżeli z czymś się borykacie, borykaliście, to w czerwcu powinna być tutaj poprawa zdrowia, poprawa stanu zdrowia. I rada. Piękną macie radę, moi drodzy. Karta głupca. Moi drodzy, chwytajcie chwilę, chwytajcie dzień, bawcie się życiem, cieszcie się życiem, korzystajcie w tym miesiącu z życia.
Warto, abyście się bawili, abyście korzystali w tym miesiącu życia. To Wam radzi tarot. Korzystajcie z życia, korzystajcie z ofert, z propozycji, które będą do Was przychodzić tutaj, szczególnie w tej sferze zawodowo-finansowej. I rada również dla Was jest taka, abyście w tym miesiącu nie brali wszystkiego tak bardzo na poważnie, a do niektórych spraw podeszli z taką radością dziecka. Dobrze, moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam podobał, to bardzo Was proszę o pozostawienie łapki w górę oraz o zasubskrybowanie mojego kanału, gdyż będzie to dla mnie zachęta do tego, aby nagrywać dla Was kolejne filmy. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę skontaktować się ze mną prywatnie, to kontakt, mail do mnie będzie podany w opisie filmu. Tymczasem, moi drodzy, ja życzę Wam wszystkiego dobrego, aby z tego horoskopu spełniło się tylko to, co dobre, a to, co złe, niech się nie spełnia. Trzymajcie się.